Move out.
First blood.
Critical hit. Got him.
Jeśli chcesz, możesz przyjść, kupić wino, zostać na noc.
Great shot.
Nie przytulę cię potem, odwrócę, rzucę dobranoc.
Double kill.
Enemy armor destroyed.
Jeśli chcesz, możesz przyjść, zdjąć bluzkę, zostać do rana. Nie odprowadzę cię potem do drzwi, trafisz sama. Nie mam dla ciebie miłości.
Triple kill.
Gotcha.
Ktoś tu był przed tobą. Nie ma we mnie miłości. Odchodząc, zabrała ją ze sobą. Jeśli chcesz, to ściemnię, tylko pozbądź się złudzeń.
Target acquired.
Nie zacznę cię kochać, choć przy tobie
Ultra kill.
Enemy armor destroyed.
się budzę. Jeśli chcesz, to dbaj o mnie, bądź zawsze pod ręką. Jeśli pójdę z inną, nie mów, że serce ci pękło. Nie mam dla ciebie miłości. Ktoś tu był przed tobą. Nie ma we mnie miłości. Odchodząc, zabrała ją ze sobą. Nie mam do ciebie miłości.
Ktoś tu był przed tobą. Nie ma we mnie miłości. Odchodzą.
Permission to engage. Target unlocked. Critical hit. Enemy armor destroyed. Enemy hit. Gotcha!